Dzień dobry. Witam na moim kanale. Dzisiejszy film miał być o czymś innym, ale stwierdziłam, że dzisiejszy temat to będzie miłość. <laughs> Bardzo poważny temat. I chciałabym porozmawiać o miłości każdej, to znaczy <clears throat> podejrzewam, że każdy z nas był kiedyś zakochany, z wzajemnością lub bez, ale przeżyliśmy takie uczucie między kobietą a mężczyzną. Jest to coś pięknego, coś z kosmosu, coś, co pozwala nam jakby przejść nasze ograniczenia, nie chronimy już swoich granic, po prostu wszystko jesteśmy w stanie zrobić dla tej osoby, którą kochamy. I to jest cudowne, kiedy jest to odwzajemnione i kiedy możemy się razem cieszyć nawet przez krótki czas, nie wiem, rok, 5 lat tą ukochaną osobą. I życzę tego każdemu, żeby się kiedyś tak zakochał, bo to jest coś merveilleux, merveilleux. Ale też chciałam porozmawiać o innej miłości, ponieważ również jest miłość pomiędzy przyjaciółmi, miłość do rodziców, miłość do rodzeństwa, nie wiem, do brata, do siostry. To też jest miłość, ale to jest miłość ludzka. I miłość ludzka ma to do siebie, że kiedyś się zaczyna, kiedyś się kończy. Bardzo rzadko trwa przez całe nasze życie, bez względu na to, co ta druga osoba robi. Więc ma swoje ograniczenia i pomimo, że jest piękna i niezwykła i to jest po prostu łaska boska, że jesteśmy zakochani i ktoś też nas kocha, to niestety czasami się kończy tragicznie. Nawet mogę powiedzieć, że bardzo często kończy się źle, to znaczy kończy się rozstaniem. Natomiast jest też miłość jakby z innego świata, to jest miłość do naszego Boga, bez względu na to, jakiej jesteśmy religii. Ja na przykład nie mam żadnej religii, więc mam swojego guru, swoją ukochaną boską matkę i to jest taka też miłość, no <laughs> nie da się tego z niczym porównać. Może być i ta miłość, to może być, nie wiem, w niektórych religiach może być Jezus, może być Lakshmi, może być Buddha, może być nie wiem, Matka Boska Częstochowska, nie ma to żadnego znaczenia. Jeżeli kochamy prawdziwie i jakby ufamy temu Bogu i temu świętemu, to obdarzamy go też miłością i czujemy też w zamian tą niezwykłą miłość, tą boską łaskę. I to jest taka miłość, która nie ma granic i nigdy się nie kończy. Jeżeli chociaż raz doświadczyliśmy czegoś takiego, czyli tej boskiej opieki, boskiej łaski, boskiej miłości, to nigdy nie zrezygnujemy z tego i nigdy jakby nie będzie nic lepszego. Nawet ta miłość pomiędzy mężczyzną a kobietą nie daje takiej satysfakcji. Owszem, jest cudowna, jest niezwykła, jest fantastyczna, ale jest jakby na zupełnie innym poziomie, jest po prostu w jakiś sposób ograniczona tutaj do ziemi. Natomiast ta miłość boska jest ponad wszelkie granice, jest w całym wszechświecie i jest trwała też, czyli no zawsze, bez względu na to, czy się obrażamy dzisiaj na Boga i się nie odzywamy przez rok, nie wiem, do Matki Boskiej albo do naszego Boga, to wracamy do Niego i On jest cały czas jakby szczęśliwy z tego powodu, nie odrzuca nas i cały czas jest i czeka na nas. Więc dlatego ta miłość jest inna i ta miłość jest też nie tylko, że trwała, ale Bóg nas kocha bez względu na to, co zrobiliśmy, jakie mamy wady, czy upadniemy jeszcze raz, czy już cały czas będziemy jakby dobrzy, to nie ma żadnego znaczenia. Bóg i tak nas kocha, czy właśnie nasz święty, czy kogokolwiek wybraliśmy sobie, tak? Możemy, nie wiem, uważać, że kochamy źródło, czy wszechświat, to również jest Bóg, tak? Ponieważ wszędzie jest Bóg. Mówię tutaj też o takiej miłości do natury na przykład. Ja tutaj siedzę teraz na balkonie, gdzie obok znajduje się przepiękny dąb, stary, przynajmniej ma 200 lat. I to też jest taka miłość do natury, do morza, do oceanu, do rzeki, do drzew, że czasami po prostu, przynajmniej mi chce mi się płakać po prostu, bo to jest tak piękne, jakieś chmury, nie wiem, świeżo skoszona trawa, piękny kwiat, który za 2 dni zwiędnie i umrze, to również jest przepiękne. I to też jest jakiś rodzaj miłości, tak? Ponieważ we wszystkim jest Bóg i we wszystkim jest jakaś grace, jakiś wdzięk, jakieś piękno, tak? Tak nie wiem dlaczego dzisiaj wybrałam ten temat, ale jakoś chyba jestem w takim podniosłym nastroju.
W każdym razie po prostu też chcę powiedzieć, żebyśmy cenili tą miłość. Jeżeli mamy miłość naszego męża, naszej żony, miłość dzieci, miłość, nie wiem, innych osób, naszego przyjaciela, to cieszmy się tą miłością i dbajmy o to też, ponieważ bardzo często zapominamy o tym i traktujemy coś for granted, że to jest jako pewnik, że to po prostu będzie zawsze. A tak nie jest, ponieważ zdarzają się wypadki, ktoś przestaje też nas kochać. No zdarza się to, tak? Więc my się też zmieniamy, my przestajemy kogoś kochać, więc żebyśmy to doceniali, co mamy, tą miłość, tą czułość, która idzie w parze z prawdziwą miłością, ponieważ prawdziwa miłość to jest zawsze czułość, to jest zawsze dawanie, to jest zawsze ciepło, troska. Nie ma w tym agresji, nie ma w tym jakiegoś kontroli. Po prostu jest w tym tylko dobro i ta osoba, która nas kocha, czyli na przykład właśnie Bóg, czy nasz święty, chce jak najlepiej dla nas, jakby stara się, żebyśmy byli coraz lepsi, żebyśmy byli coraz bardziej ludzcy, coraz bardziej wzrastali, tak? Więc od razu wiadomo, czy ktoś nas kocha, czy nie. Jeżeli nas zmusza do czegoś, jeżeli przez tą osobę płaczemy, czy przez tego, nie wiem, kogoś, kogo wybraliśmy za swoje bóstwo, jeżeli płaczemy, jesteśmy nieszczęśliwi i mamy jakieś problemy, to już wiadomo, że coś tutaj jest nie tak i że to nie jest prawdziwa miłość, bądź, nie wiem, prawdziwy guru, czy ktoś, kto nas naprawdę kocha, bo ktoś, kto nas naprawdę kocha, chce dla nas jak najlepiej, uczy nas i my po prostu dzięki tej osobie wzrastamy i jesteśmy coraz bardziej niezwykli i też coraz bardziej piękni. Także w ten niedzielny dzień życzę wszystkim dużo, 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 dużo mucio, mucio, mucio miłości. I to wszystko.